Ło, ja pierdykam, zobacz na to.
GaleriaUmberto.
Galeria, no nie? Jak galeria. Jak Bałtycka w Gdańsku, tylko że trochę lepsza.
Zakończenie budowy Galerii Umberto to rok 1890. Galeria była
Za minutę będę.
obiektem rewitalizacji miasta po epidemii cholery. Jest zbudowana na planie krzyża, przykryta kopułą o wysokości 50 metrów. PlacPlebiscytowy z katedrą pod wezwaniem świętego Franciszka San Francesco di Paola.
Idziemy do bazyliki.
Fasada bazyliki z monumentalną kolumnadą w stylu doryckim przypomina rzymski Panteon. To jedna z najważniejszych świątyń Neapolu i perła neoklasycyzmu. Centralna kopuła ma średnicę 34 metrów. Do placu również przyklejony jest Palazzo Reale, czyli PałacKrólewski.
Piter Fly poleca. Najładniejsze schody, na jakich kiedykolwiek stałem. No, w 15 euro, nie wiem, na tą kartę Arte Card opyla się, nie? Można zrobić taki round trip dookoła po takich czerwonych dywanach. Myślę, że za tą kasę warto. Nawet nic nie będę mówił, to się samo komentuje. Po prostu jestem zadowolony, to mało powiedziane. Tu jakąś sesję w sukience można by zrobić, nie jedną.
Ale to jest właśnie ten element tej mozaiki. On daje tam światło i coś tam, nie wiem.
Ja pitole, ale głęboko jeszcze aż nie
Toledo zamknięte, nie wiem czemu. Ludzie się też dziwią. No i dobra, no trudno. Jak nie ja, to ktoś inny zobaczy, jak to wygląda.